Dzień dobry, jestem Giuseppe Giglio chef. Mam pytanie. Lubicie carbonara? Tak, ja też z boczek, z boczkiem, ale dzisiaj będziemy zrobić nową wersję, wegetariańska wersja. Patrzcie składniki. Będziemy robić carbonara z szparagami. Lubicie? Ja myślę tak, ale idziemy próbować. Zaczynamy od usunięcia włóknistej części łodygi szparagów. Widzicie? W ten sposób. Oczywiście nie wyrzucimy ich. Odłożymy je na bok, by zrobić z nich zupę lub inny przepis. Obcinamy czubki szparagów i resztę pokroimy plasterki. Najpierw będziemy gotować tą twardszą część i później dopiero miększe czubki. Czyli olej na gorącą patelnię. Zgniatamy czosnek ręką bez obierania go i smażymy w oleju. Kiedy olej już jest gorący, dodajemy też tymianek. W ten sposób olej nabierze dobrego smaku i zapachu. Już teraz możemy wyrzucić tymianek i czosnek. Dodajemy pokrojone szparagi na patelnię, ale czubki jeszcze nie. W ten sposób gotowe danie będzie miało dwie wspaniałe tekstury. Trochę solimy. Patrzcie, jaki fajny kolor szparagi. Zmniejszamy ogień i dolewamy trochę gorącej wody, która się gotuje do makaronu. Oczywiście woda już jest posolona. Woda już wrze i teraz wyrzucamy pasta. Ja użyję rigatoni, ale wy możecie używać, która pasta macie. W międzyczasie przygotujemy sos. Potrzebujemy dwa żółtka. Ja lubię wybierać ręką. Teraz wsypujemy stopniowo parmezan lub inny tarty ser, pieprz i sól. I teraz mieszamy przepaczką.
Na razie jest dosyć gęste. Teraz dodamy gorące wodę makaronu. Mniej więcej jedną kochlę. Gorąca woda pasteryzuje jajka i unikniemy salmonelli. Jednocześnie pomaga mi rozrzedzić krem. Dodajemy resztę sera. I uwaga, krem nie musi być za gęsty. Widzicie? Musi być takiej konsystencji. Później, gdy gorący makaron wejdzie w kontakt z kremem, zagęści całą masę, tak że rzęki skrobi. Po pięciu minutach dodajemy też czubki szparagów i gotujemy jeszcze następne pięć minut. Makaron jest już gotowy. Odcedzamy go bezpośrednio na patelnię i dobrze mieszamy, aby makaron nabrał smaku szparagu. I teraz ostatnia faza bez ognia. Wlewamy krem jajek i teraz też dobrze mieszamy. Patrzcie, jakie sos będzie coraz gęsty. Dodajemy też czarny pieprz. Potrzeba dużo czarnego pieprzu. Nazywa się carbonara od carbone, czyli węgiel. Widzicie, krem jest gęsty, ale zostaje płynny, nie jak jajecznica. I nakładamy na talerz. Patrzcie, czubki szparagi, ale dekoracja. Też troszeczkę krem i oczywiście, jak mówiliśmy, czarny pieprz. Dużo. Wow. Teraz próba. Patrzcie, patrzcie, guarda, guarda che bello, mamma mia. Patrz szparagu i pasta razem. Mm. Ah. Mm. Mm. Dobrze, przepis skończyłem. Jestem bardzo zadowolony, dlatego bez boczek zrobiła super dobra carbonara. Oczywiście, że chcecie robić, możecie znaleźć mój przepis też na, na stronę internetową w w w kropka giuseppe giglio chef kropka com. Tam znalazcie cały przepis. Dobrze, po polsku. Dziękuję bardzo i do widzenia. Następny przepis. Ciao!